<laughs> Cześć i chwała. <laughs>
I teraz do. To do mnie, dobrze? Bo tak to się rozpraszamy.
Ale też miłe wspomnienia, ale obarczone ciężką pracą, tak jak powiedziałem wcześniej, sześć godzin dziennie przez trzy i pół miesiąca. To nie jest spacer po parku, naprawdę to jest ciężka harówa. Ładnie to wygląda w telewizji, ale uwierzcie mi, że taniec to nie jest hop siup. Trzeba się natańczyć. W moim przypadku ja raz wylądowałem w szpitalu, tak się kręciłem w kółko, że aż trzy dni mnie skręca, skręcałem w lewo, coś z uchem wewnętrznym, ale było warto. Polecam.
A co było najtrudniejsze w takim razie?
E, najtrudniejsze było tańczyć sześć godzin e, dziennie przez trzy i pół miesiąca. E, no nie znam takiej formy treningu, która potrafiłaby tak wyko- wykończyć człowieka e, praktycznie nic nie robiąc, tylko ucząc się kroków. Także e, bardzo, bardzo ciężka praca, ale ten, e, jestem tym tancerzem.
A skoro to jest tak trudne, to czemu gwiazdy decydują się na udział? Czy to jest kwestia pieniędzy, prestiżu?
<laughs> Gwiazdy, e, startujące gwiazdy chcą gdzieś polecieć jeszcze dalej.
Dlaczego?
I myślę, że to jest taka forma trampoliny jakby medialnej. E, I myślę, że nie chodzi tu o pieniądze jakby e, gwiazdom, bardziej e, jakby szansa wybicia się gdzieś do mainstreamu. E, tutaj bym bardziej patrzył w tą stronę. W moim przypadku chciałem przekonać tylko starszą kobietę, jedną do siebie przekonałem pół Polski i tam ja tańczyłem dlatego, także pozdrawiam, kłaniam się nisko, ram pam pam pam. A jak ty tańczyłeś, to jak, jak wyglądały treningi? Też, bo też było tak tyle czasu?
No, no, znaczy wiesz, no mieliśmy rozpisane no codziennie oczywiście te treningi i to tam, że po live'ie to na następnego dnia od razu z rana, nie, nie że impreza, tylko tylko wiesz, trening.
No. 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 A co, ja już nie jestem sexy? Naprawdę się kurwa zrobiłem. No nie było, zmiłuj się. Chciałem być i koniec. Nie, nie wiedziałem, że to będzie aż taki hardcore.
And then you switch up with no warning, and you kiss me like you wanted. I rule, I rule. But I got the words. I don't want this is gone.